Jesteśmy chwilę po opublikowaniu uchwały Rady do spraw przeciwdziałania unikaniu opodatkowania, bo to jednak nadal dosyć świeży podmiot i kwestia na pewno rozwoju, bieżącego wsparcia. Ta uchwała Rady będzie takim punktem wyjścia odnośnie tego, czy na przykład ten compliance podatkowy i czy compliance wpływa na kwestie podatkowe i jak sobie w ogóle z tą fundacją, która już działa, radzić.
Działaliśmy w pewnym momencie w próżni takiej podatkowej. Wiedzieliśmy, w jaki sposób pewne rzeczy rozstrzygać na gruncie podatków. To jest zupełnie inny cel. I wydaje mi się, że też nasi klienci to rozumieli. Rada też wyznaczyła pewne obszary w tej uchwale, dlatego ona jest dla nas taka ważna, o których zresztą wydaje mi się, że też mówiliśmy, zanim to Rada napisała, no bo musimy wiedzieć, że mamy klauzulę unikania opodatkowania.
Dzień dobry, nazywam się Anita Pardej, jestem radcą prawnym. Serdecznie zapraszam Państwa na kolejny odcinek serii podcastu Firma bez ryzyka. Dzisiaj porozmawiam z mecenasem Dawidem Tomaszewskim. Cześć Dawid.
Cześć.
Tematem dzisiejszej rozmowy będzie kwestia tego, czy compliance Fundacji Rodzinnej bieżące wsparcie jest potrzebny, a jeżeli tak, to dlaczego? Ten tytuł dzisiejszy i to nasze spotkanie też jest nieprzypadkowe, dlatego że jesteśmy chwilę po opublikowaniu uchwały Rady do spraw przeciwdziałania unikaniu opodatkowania. Trochę przydługa nazwa Rady, natomiast dokumenty, które ona podejmuje i wydaje, dosyć istotne z perspektywy no nie tylko samych fundacji rodzinnych, o których dzisiaj będziemy rozmawiać, ale ogólnie na temat tego, dlaczego to bieżące wsparcie, ten compliance jest istotny. Przyczynkiem będzie Fundacja Rodzinna, bo to jednak nadal dosyć świeży podmiot i kwestia na pewno rozwoju, bieżącego wsparcia zasad compliance wokół tego podmiotu. Pewne kwestie pewnie jeszcze raczkują, niektórzy z Państwa mają je wdrożone w większym zakresie, ale ta uchwała Rady będzie takim punktem wyjścia odnośnie tego, czy na przykład ten compliance podatkowy i czy compliance wpływa na kwestie podatkowe i jak sobie w ogóle z tą fundacją, która już działa, radzić. I w sumie jak sobie poradzić.
Dokładnie tak. Tak, dokładnie. Wiesz, Anita, działaliśmy w pewnym momencie w próżni takiej podatkowej. Wiedzieliśmy, w jaki sposób pewne rzeczy rozstrzygać na gruncie czy to podatków, czy też na gruncie prawnym, ale Rada zrobiła nam psikusa, czy niespodziankę, odniosła się do pewnego schematu działania obserwowanego zresztą przez nas, wydaje mi się, czyli takiego frywolnego wrzucania do tej fundacji, traktowania jej jako taką przelotówkę i wyciągania środków, które udało się pozyskać choćby ze sprzedaży udziałów, czy jak w tym przypadku, który miała na tapecie Rada, akcji. Wydaje mi się, że od samego początku mówiliśmy naszym klientom, że Fundacja Rodzinna nie jest podmiotem, który jest powoływany do tego, żeby zoptymalizować podatki. To jest zupełnie inny cel. I wydaje mi się, że też nasi klienci to rozumieli, bo na to kładliśmy bardzo duży nacisk. Rada też wyznaczyła pewne obszary w tej uchwale, dlatego ona jest dla nas taka ważna, O których zresztą wydaje mi się, że też mówiliśmy, zanim to Rada napisała, przedstawiła i pokazała, w jaki sposób ten element sztuczności będzie badany przez organy podatkowe, no bo musimy wiedzieć, że mamy klauzulę unikania opodatkowania.
Nie od dzisiaj.
Nie od dzisiaj, niektórzy pewnie się dowiedzą z tej uchwały, bo była szeroko komentowana w prasie.
A to już prawie 10 lat.
Dokładnie tak, więc wiesz, ten element sztuczności nabiera znaczenia, tak mi się wydaje, szczególnie w kontekście tego, że bardzo specyficznym podmiotem jest Fundacja Rodzinna. Ona działa w obrocie, nie oszukujmy się, prawnym, podejmuje się w niej pewne decyzje o charakterze takim strategicznym z punktu widzenia czy to prawa, konsekwencji prawnych, czy konsekwencji podatkowych, jednak jest to twór taki dość specyficzny ze względu na ten ograniczony obszar możliwej prowadzonej działalności dozwolonej. To powinno się oczywiście brać pod uwagę, ale Rada bardzo fajnie zwróciła uwagę na tą praktykę, która będzie potem przez organy podatkowe w jakiś sposób, wydaje mi się, kontynuowana, bo zdecydowała się na takie rozwiązanie salomonowe. Powiedziała, że okej, możemy mieć tutaj do czynienia z unikaniem opodatkowania w zakresie tych środków, które najpierw zostały akcje wprowadzone do fundacji rodzinnej, pod fundacją rodzinną zostały one sprzedane i w części te środki wróciły do beneficjentów. I tutaj rzeczywiście Rada powiedziała, że no, ona widzi pewne mankamenty postępowania, jeśli chodzi o organy podatkowe, aczkolwiek tak in abstracto to takie działanie może być traktowane jako unikanie opodatkowania i ważne w tej uchwale jest to, że Rada zwróciła uwagę również na fakt, że nie wszystkie środki pochodzące ze sprzedaży tych wprowadzonych do Fundacji Rodzinnej akcji zostały rozdysponowane na beneficjentów. De facto wróciły do nich w formie już pieniężnej. I tutaj Rada wprost powiedziała, że te środki, które zostają w fundacji, mają być w jakiś sposób refinansowane, reinwestowane, nie mogą być w żaden sposób traktowane jako zmierzające do unikania opodatkowania. Po to jest zresztą fundacja rodzinna, żeby ten majątek powiększać, w określonych okolicznościach pomniejszać o wypłacane środki i w należyty sposób opodatkowane. Także wydaje mi się, że bardzo ciekawa uchwała. Ma trochę stron, można byłoby ją, wydaje mi się, streścić trochę i tą samą esencję spić, aczkolwiek nie czyta się tego źle.
Tak, ja też byłam pod wrażeniem i czyta się tego źle. Jakaś myśl prawnicza tam rzeczywiście pojawiła się i całkiem, całkiem przyjemna w odbiorze.
Rzeczywiście przydługi dokument, ale jednak jest to wyłożone w sposób, wydaje się, odpowiedni i trafny i rzeczywiście te wszystkie elementy, o których my mówiliśmy, gdybyśmy rozebrali tę uchwałę na czynniki pierwsze i w kontekście tego, w jaki sposób podchodzimy w ogóle do zakładania fundacji rodzinnych, ale tak samo jak będziemy podchodzić do każdej innej transakcji czy każdej innej reorganizacji. Nie chcę nazywać fundacji reorganizacją, ale mówimy tutaj o pewnych przekształceniach podmiotowych. Trzeba pamiętać o tym, że i Rada na to wskazała, że czy planując pewne czynności sukcesyjne, czy planując pewne transakcje, musimy patrzeć na szerszy kontekst biznesowy. I sam fakt, że w tym przypadku podatnik wybrał jakąś formę działania, używając do tego fundacji rodzinnej, no oczywiście nominalnie powiemy, że zaoszczędził, no bo przecież nie zapłacił tego podatku od sprzedaży udziałów, tak jakby to miało miejsce, gdyby sprzedawał jako osoba fizyczna, ale tutaj Rada wskazuje na szerszy kontekst, czyli to, co się działo przed transakcją, co się będzie działo po transakcji i biorąc pod uwagę właśnie, że sprzedaż udziałów została dokonana przez fundację rodzinną, a więc podmiot, którego celem jest zarządzanie majątkiem, gromadzenie mienia i wypłata świadczeń dla beneficjentów, a ta transakcja przez to, że majątek został do fundacji wniesiony, sprzedany i reinwestowany w części, a w części wypłacony, można powiedzieć, że spełnia definicję fundacji rodzinnej, czyli gromadzenie, zarządzanie, wypłata świadczeń dla beneficjentów. Bo gdybyśmy przyjęli, że tu mamy taką przelotówkę, jak ty to nazwałeś dobrze, rzeczywiście, że wnosimy do fundacji majątek, sprzedajemy i wypłacamy w całości niemalże cały zysk z tej transakcji sprzedaży udziałów, no to rzeczywiście korzyść jest ewidentna. To zamiast zapłacić 19 plus 4 podatku, mamy 15% opodatkowania, przy dużych kwotach 8% to jest naprawdę duża, bardzo duża, duża różnica, jeżeli mówimy o milionowych transakcjach.
Bardzo dużo.
Więc ta uchwała Rady daje nam taki jasum do myślenia w ogóle nad tym, jak prowadzić fundację, na co zwracać uwagę i jeżeli nawet dokonujemy transakcji, no bo przecież ta fundacja tych transakcji może dokonywać, to jak do tego podchodzić, czyli patrzeć na szerszy kontekst. A więc zawsze taki wniosek, my też o tym w naszych rozmowach tutaj, w spotkaniach indywidualnych mówimy, czy publikacjach, że możemy założyć fundację i to jest jak najbardziej pożądana forma zabezpieczenia majątku dla nas, dla przyszłych pokoleń i generalnie poukładania tego, ale ważny jest cel i to, jak to zrobimy, bo działanie na gotowcach, na pewnych wzorach, wrzucanie tam bardzo dużych wartości majątku i szybkie transakcje bez przemyślenia, no to tutaj to trochę nie o to chodzi, bo my też widzimy, że zakres działalności gospodarczej fundacji jest ograniczony, co też powoduje, że tych transakcji jest zdecydowanie mniej. A jeżeli jest mniej, to mają być bardziej wyważone, a wyważone to znaczy przemyślane i właśnie tutaj pojawia nam się ten compliance, a więc na pewno ta uchwała jest o tyle istotna, że ona trochę przecina takie głupie pomysły, które się pojawiają w interpretacjach indywidualnych, gdzie właśnie Organ patrzy jednostkowo.
Dokładnie.
Dokonałeś transakcji, zapłaciłeś mniej podatku niż byś zapłacił jako osoba fizyczna, nosi to znamiona potencjalnie transakcji zmierzających do unikania opodatkowania. I w ogóle organ wydający interpretację nie bada szerszego kontekstu. Fakt jest też taki, że te wnioski o wydanie interpretacji, tu znowu się mówimy o bieżącym wsparciu, też są formułowane w taki sposób, że skupiają się na transakcji, w ogóle nie pokazując szerszego kontekstu. A skoro fundacja nie jest podmiotem gospodarczym takim nastawionym na prowadzenie działalności, no to wydaje się, że ten kontekst szerszy, żeby ocenić te transakcje, jest istotny, żeby go wskazać.
Tak, masz rację, wiesz, wnioski jak są pisane, tak są i wydawane interpretacje na podstawie tych wniosków.
Jakie pytanie, taka odpowiedź.
Trochę tak, wiesz, z drugiej strony przygotowanie się, no bo nie wierzę, że transakcje są dopinane w okresie 2-3 tygodni. To zazwyczaj jest proces. Tylko z takiego procesu warto byłoby przygotować jakąś dokumentację, żeby pokazać, że celem działania naszym nie było wprowadzenie do fundacji mienia czy składników majątkowych, akcji, różnego rodzaju wartościowych rzeczy i następnie sprzedaż ich tak naprawdę i rozdysponowanie tych środków na beneficjentów, no bo to, nie oszukujmy się, będzie przez organy podatkowe w przyszłości badane i będą z tego negatywne konsekwencje wyciągane. Z drugiej strony taka frywolność w podchodzeniu do takich działań na bardzo dużych kwotach, nie oszukujmy się, też no, budzi taki nasz uzasadniony, wydaje mi się, sprzeciw. Zawsze staramy się w jakiś sposób przestrzec tych naszych klientów, żeby przygotować się, bo doskonale zdajesz sobie sprawę, Anita, że jak przychodzi już organ, to zazwyczaj jest już dość późno na przedstawienie pewnych dokumentów, które leżałyby sobie w szafce z odpowiednim opisem i byłaby możliwość sięgnięcia do nich, tak naprawdę przekazania czy to opinii, czy to jakichś dokumentów związanych z procedowanym zdarzeniem gospodarczym i tak naprawdę byłyby naszą kartą w rękawie, asem w rękawie, którym moglibyśmy się posłużyć i tak naprawdę uniknąć prowadzenia kosztownego postępowania podatkowego w tym zakresie. Nie rozumiem, czasami nawet przecież zgłaszają się do nas klienci, którzy dowiedzieli się z końcem marca, że oni w ogóle w fundacji rodzinnej powinni księgowość prowadzić przecież i nie mają nawet prowadzonej księgowości. Tak na dobrą sprawę, no są to trudne przypadki, bym powiedział, bo o ile nie działo się dużo w fundacji, to nie jest problem z odtworzeniem tej księgowości, ale jeśli było szereg zdarzeń gospodarczych w jakiś sposób wpływający na kwestie podatkowe, no to zaczynają nam się mnożyć problemy. I wyprostowanie takiej fundacji no nie jest prostym zabiegiem. To nie wystarczy tylko wziąć sobie, otworzyć Excela, prawda, i Określone wartości, czy to z aktów, czy z faktur, czy w jakiś sposób inaczej udokumentowanych, tylko musimy trochę więcej pracy w to włożyć, w szczególności jeśli są to wielomilionowe transakcje o różnym charakterze i z różnym skutkiem podatkowym, prawda? Troszkę nie rozumiem, dlaczego nie mielibyśmy działać na bieżąco, tak w należyty sposób dokumentować, przeprowadzać te transakcje od początku do końca, tak żebyśmy mieli w tych księgach czy w dokumentach prawno-podatkowych porządek. I to też wydaje mi się w dobie bieżącej obsługi również takich podmiotów pozostających w obrocie jak Fundacja Rodzinna, że jest również istotne. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Staramy się to klientom w jakiś sposób przekazywać, aczkolwiek wydaje mi się, że nasi klienci wiedzą, że mogą się do nas zgłosić. Co więcej, widzę klientów, którzy zgłaszają się już z założonymi fundacjami. Myślę, że ty nawet więcej masz do czynienia z takimi klientami i tam no nie jest wystarczające założenie sobie fundacji na wzorze, tak jak powiedziałaś, i myślenie, że to będzie się samo kręciło tak na dobrą sprawę.
W przypadku fundacji ja myślę, że problemem jest też taka gdzieś narracja, która w jakiś sposób przebiła się do niektórych osób, niektórych fundatorów, że ta fundacja może być takim samograjem, to znaczy samograj może to jest złe określenie, ale podmiotem, który jak założymy, to on nam rozwiąże wszystkie problemy. I czasami dokonujemy założenia tej fundacji, dokonujemy jakiejś jednej transakcji z udziałem tej fundacji. Transakcji mówię tutaj również o wniesieniu majątku do tej fundacji, udziału w spółce na przykład, bez sprzedaży dalej, to nawet nie chodzi o tego typu transakcje, ale rzeczywiście ulokujemy tam udziały w naszym podmiocie i trochę o tym podmiocie zapominamy. Później się okazuje rzeczywiście, że to jednak też jest podmiot, który wymaga na przykład sporządzenia sprawozdania finansowego, w które zastanawiamy się, co można zrobić z dywidendą z tej spółki, jeżeli fundacja jest wspólnikiem. Nie myślimy trochę o tym. Chcielibyśmy mieć spokój, no bo zaraz ten doradca mi powiedział, że przecież założę fundację, to sobie poukładam swoje sprawy, zabezpieczę udziały w spółce i przecież ja operacyjnie działam w spółce, a to fundacja ma być takim skarbcem. I rzeczywiście trochę tak jest, tylko że ten skarbiec też wymaga tego, żeby czasami tam być może zamek sprawdzić, czy to dobrze działa.
Tak, masz rację, doprecyzowania pewnych rzeczy, również poruszania się w tej specyfice fundacji rodzinnych. To jest podobne do działania pod spółką, nazwijmy to, ale to nie jest to samo, prawda?
To nie jest to samo i zdecydowanie też zdarzeń gospodarczych fundacji jest o wiele mniej. To jest też, popatrzmy chociażby na fundacje zagraniczne, które funkcjonują dekady, kilkadziesiąt lat, setki lat, które rzeczywiście działają. Tych zdarzeń gospodarczych w tych podmiotach zdecydowanie mniej. One mają być podmiotem do zarządzania, gromadzenia, mienia wypłaty świadczeń, ale wyważonym. To nie jest podmiot operacyjny, który codziennie będzie dokonywał setek transakcji i wystawiał setki faktur. To jest podmiot, który ma być takim stabilnym rzeczywiście skarbcem, ale on też wymaga, tak jak powiedziałam, sprawdzenia, czy wszystkie zawiasy i wszystko dobrze działa, więc taki przegląd okresowy też wypadałoby zrobić. I być może nie jest potrzebna fundacji bieżące wsparcie, to znaczy, że rzeczywiście mamy stałą obsługę czy jakiegoś prawnika wewnętrznego, to pewnie zwykle nie będzie potrzebne, ale chodzi o to, żeby sobie zidentyfikować te problemy i wychodząc od tego, co mówiliśmy w kontekście tej uchwały Rady do spraw unikania opodatkowania, my często myślimy, jaki jest skutek transakcji, tej, która ma dokonać fundacja, ale nie patrzymy na szerszy kontekst, jaki jest skutek dla fundacji i jak fundacja może to zabezpieczyć. A to są sytuacje jednak, które zdarzają się rzadziej niż w spółce, więc przygotowanie się do, tak przygotowujemy się w spółce, ale też przygotowanie się do tej transakcji fundacji jest istotne i ten compliance i to bieżące wsparcie będzie prawdopodobnie bardziej punktowe niż stałe.
Tak, od przypadku do wypadku.
Więc dokładnie, od przypadku do wypadku i myślę, że na taką też ewentualność powinniśmy się, mówię tu szeroko, jako osoby współpracujące, osoby zakładające fundacje, mające fundacje otworzyć, żeby mieć taki punkt, wentyl bezpieczeństwa, gdzie ewentualnie mogę pewne swoje wątpliwości skonsultować. Bo pojawia się bardzo wiele takich zapytań, głosów, że zrobiliśmy coś z tą fundacją i boimy się w sumie, nie wiemy co dalej. Bo nie wiemy w sumie, jak interpretować to, co się dzieje podatkowo, nie wiemy, czy dalej możemy tam inwestować, czy nie, co z tym zrobić. I nawet jeżeli już nam się pojawia taka obawa, to zróbmy coś z tym. To znaczy tą obawę przekujmy w to, że rzeczywiście miejmy plan, bo Rada na przykład o tym też powiedziała. Jeżeli masz planowanie sukcesyjne, odpowiednio układasz statut fundacji i działasz w szerszym kontekście biznesowym, no to jesteś, no nie chcę mówić, że zawsze w 100% bezpieczny, ale to jest racjonalne działanie.
Oczywiście tak. Tak mi się też wydaje, że jest coraz więcej takich zapytań, które zmierzają do tego, żeby powołać rzeczywiście fundację mającą na celu ochronę tego zgromadzonego majątku przed roztrwonieniem w przyszłości, dajmy na to, a nie tylko po to, żeby w jakiś sposób zaoszczędzić na podatkach. To jest tendencja bardzo szczytna i wydaje mi się, że powinna być kontynuowana. Staramy się też edukować w tym zakresie, bo od samego początku zwracamy na to uwagę, że to jest bardzo istotne. Tak.
My sami trochę musimy przestawić swoje własne myślenie, mówię o doradcach, to też jest istotne.
Tak. Bardzo często klienci przecież wiedzą, co chcą, a my dostarczamy to w jakiś sposób, powinno to zostać zapisane, rozpisane, zabezpieczone w fundacji rodzinnej. Też słusznie zwróciłaś uwagę, że jakby nie patrzeć, działanie niektórych podmiotów pod fundacją to co innego niż działanie tej fundacji. Oczywiście będą zdarzenia gospodarcze, z którymi będzie wiązała się czy to ryzyko prawne, czy to ryzyko podatkowe, ekonomiczne, już nawet nie wnikam finansowe, ale najbardziej interesujące nas ryzyko prawne i podatkowe. I tu warto choćby występować. Mówiliśmy o interpretacjach indywidualnych, zazwyczaj ich nie polecamy, bo szczerze powiedziawszy, sposób ich wydawania jest taki, że spodziewamy się zarówno negatywnej, jak i pozytywnej. Oczywiście najlepiej byłoby dostawać same pozytywne interpretacje, aczkolwiek nie mamy wpływu na to, jak osoba ją wydająca, dana jedna, będzie miała pogląd na daną sprawę. Więc opinie zabezpieczające wydaje mi się, że w fundacjach są dużo lepszym rozwiązaniem i w prawidłowy sposób rozpisany ten model działania, bo jeśli nawet my rozpiszemy we wniosku o interpretację, w jaki sposób planujemy przeprowadzić daną transakcję gospodarczą, to nie oszukujmy się, no okej, nie zawsze w dzisiejszych czasach zdarza się tak, że od A do Z przejdziemy tylko przez B, C, D i tak dalej. Czasami wtrąci nam się jakiś X pomiędzy C, pomiędzy E i to już nie będzie ta interpretacja, która nas chroni. Przy przekształceniach choćby, połączeniach. Piszemy przecież plany połączeń, przekształceń. Wiemy, w jaki sposób powinniśmy od punktu A do B dojechać, że tak powiem.
Przejść płynnie, ale to jest nieco bardziej skomplikowane.
Ale dokładnie tak. Te zdarzenia, to, że ta spółka pozostaje dalej w obrocie prawnym, gospodarczym, działa, funkcjonuje, nabywa, zbywa mienie, w jakiś sposób no, żyje, prawda? No, swoim życiem, powiedzmy, powoduje to, że bardzo ciężko jest napisać dobry wniosek o wydanie interpretacji. Co więcej, żeby on był tak statyczny w obrocie gospodarczym, że przeprowadzimy tę transakcję gospodarczą tak, jak zostało to we wniosku opisane i nam się to uda. Sądy również robią nam różne, nie powiedziałbym problemy, ale niespodzianki.
Wolty. Wolty.
Tak, wolty. Przecież mamy Polskę dzielnicową, jeśli chodzi o KRS, prawda? Czasami nie sposób przewidzieć toku myślenia osób, które wydają te orzeczenia. No ale no zdarza się. No i co? Co mamy zrobić? To już nie będzie stan faktyczny opisany we wniosku o wydanie interpretacji potem w interpretacji podatkowej, prawda? A w przypadku wydania opinii zabezpieczającej zawsze na każdym kroku możemy ją zaktualizować, prawda? I będzie to trwało, wydaje mi się, krócej. Co prawda czas na wydanie interpretacji jest dość krótki, bo co do zasady będą to 3 miesiące. W cudzysłowie oczywiście, bo są takie interpretacje, które są wydawane szybciej, ale są też takie, które są wydawane dłużej. A sporządzenie opinii zabezpieczającej wydaje mi się, że jednak i tak w sumie będzie krótsze. W zależności od tego, jak bardzo skomplikowany mamy stan faktyczny oczywiście.
Tak, czyli w sumie pojawia nam się taki wniosek, że traktowanie bieżącej obsługi, czy compliance, jeżeli chodzi o fundację, w sumie powinno mieć, oczywiście my musimy mieć plan rozpisany na lata, tak przyjmijmy, ale jeżeli chodzi o poszczególne działania, też biorąc pod uwagę, że one są jednak co do zasady rzadsze niż w spółce operacyjnej, podmiocie operacyjnym, Powinno być punktowe, ale powinno być. Czyli to jest takie bieżące wsparcie dla poszczególnych etapów i rzeczywiście potrzebny jest zdecydowanie szerszy kontekst, nie tylko biznesowy co do tej jednej transakcji, tylko ułożenie tego, czy każdorazowo, czy tak, czy z całej struktury, czy ta transakcja, którą ma przeprowadzić fundacja, wpisuje się w jej cel.
Oczywiście. Całej struktury.
I myślę, że nawet jeżeli być może po naszej rozmowie ktoś może mieć przeczucie, że jak to znowu jest jakaś uchwała rady, że są jakieś interpretacje podatkowe i może nie ma sensu tej fundacji zakładać, albo jak już ją założymy, to niech ona będzie, nic tam nie będę robić. To muszę powiedzieć, że tak zupełnie nie jest. Myślę, że my odebraliśmy tę uchwałę z dużym spokojem i zadowoleniem ostatecznie. I mamy nadzieję, że jednak interpretacje indywidualne, o ile będą wydawane, o ile będzie ktokolwiek o nie wnioskować, będą szły jednak w tym duchu tej uchwały Rady, ale my również mamy potwierdzenie naszego działania w szerszym kontekście, czyli tego, o czym mówiliśmy wielokrotnie klientom, osobom, z którymi odbywamy szkolenia, spotkania, że to jest podmiot dobry, służący celom sukcesyjnym, pomagający zabezpieczyć, poukładać strukturę biznesu, uniknąć rozdrobnienia, ale również korzystnie inwestować. Jeżeli ten element inwestycji będzie, to również zasady opodatkowania preferencyjne, tak to nazwijmy, będą za tym szły i nie ma co tego podmiotu się obawiać. Jeżeli go mamy, warto z niego korzystać, bo rzeczywiście przynosi więcej pożytku niż nam się może wydawać.
Dokładnie tak. Zresztą Rada mówi o takiej luce prawnej, jeśli chodzi o cel istnienia tej fundacji i danie tych benefitów podatkowych beneficjentom, tak na dobrą sprawę. No i fundacji samej również oczywiście. Ale zwraca uwagę na to, że w samych swych podstawach to już działalność pod fundacją rodzinną według organów podatkowych może być traktowana jako działania zmierzające do unikania opodatkowania. I Rada to fajnie ucięła. Bardzo fajnie powiedziała, że no nie, no tak to nie może być, że już tylko wprowadzenie składników majątkowych i obrót pod fundacją będzie traktowany jako unikanie opodatkowania. Także tutaj jest ta gruba kreska od Rady. Myślę, że organy podatkowe, jeśli zapoznają się z uchwałą, będą wiedziały, w jaki sposób interpretować przepisy właściwie. Także to jest kluczowa, wydaje mi się, kluczowa rzecz związana z uchwałą zapadłą.
Także jeżeli Rada mogłaby zdefiniować status związku pomiędzy organami podatkowymi a fundacjami, to jest to status skomplikowany, a nie taki, jaki się organom wydaje.
Tak, tak.
Więc to też powoduje, mam nadzieję, że organy mimo wszystko nieco, nieco bardziej przynajmniej, czy sądy będą też wiedziały, po co ten podmiot powstał i jak też interpretować rzeczywiście te zdarzenia, które się dzieją i jeżeli będą przypadki naruszania zasad opodatkowania i klauzuli, to rzeczywiście, że będą wykorzystywane w sposób odpowiedni, bo to też nie jest podmiot, który optymalizacji służy. Także dzięki, Dawid, za dzisiejszą rozmowę, a Państwa zapraszamy również do obejrzenia naszych kolejnych odcinków.
Dziękuję.
Myślę, że temat fundacji, również bieżącej obsługi innych podmiotów dalej będzie się pojawiał. Bardzo Państwu dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia.